Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. E, chciałbym Wam poopowiadać o tutejszej władzy, o talibach i chcę zrobić taki oddzielny filmik, e, na którym Wam opowiem swoje spostrzeżenia i swoje doświadczenie właśnie z talibami w Afganistanie, bo budzą na pewno strach, niepokój i taką niewiadomą przed przyjazdem właśnie do tego kraju. A że większość z Was już mnie zna i wie, że ja jestem youtuberem, jeśli mogę tak się siebie <laughs> nazwać, ale youtuber to jest ten, który ma chyba trochę więcej wyświetleń niż ja, to ja lubię jednak nie tak jak siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent youtuberów, że chodzą i pokazują tylko samych siebie, a ja pokazuję drugą część właśnie, z drugiej strony kamery, żebyście więcej widzieli tego, co jest dookoła, a nie mnie samego, bo mnie każdy widzi, jaki, <laughs> jaki jestem. Nie, no to jest śmieszne akurat, słuchajcie, jak naprawdę, jak niektórzy idą z kamerami i, i pokazują siebie, opowiadają jakieś tam głupotki. Ja wolę to robić po prostu e, z drugiej strony. A więc teraz z różnych e, części, z różnych miejsc Afganistanu poopowiadam o talibach. E, spotkania z nimi są na pewno surrealistyczne. Pierwsze wrażenie, nie wiadomo co, jak, po co, e, dlaczego. A potem tak powszednieją, że po prostu aż wkur, jeżeli nie <laughs> mogę tak powiedzieć, po prostu aż wkurzają mnie. I są wszędzie. Posterunki są ich co mniej więcej kilometr, dwa kilometry w miastach co skrzyżowanie. Oficjalnie nie można robić z nich zdjęć, a bez ich oczywiście e, zgody. E, I jak każdy człowiek. Oni są po prostu różni. Jeden się uśmiechnie, drugi groźnie spojrzy. Pamiętam, jak jechałem pierwszego dnia przez Kabul i zatrzymał mnie jeden z talibów, przeładował nagle broń i wiecie, co zrobił? Podał rękę. Byłem po prostu w szoku. Jak ich rozpoznać? No bo skoro nie można z nich robić oficjalnie zdjęć, nie wszyscy mają mundury, nie wszyscy chodzą z bronią, większość chodzi z bronią, ale oni mają coś w oczach. To spojrzenie, ten styl ubierania i wygląd, oni potrafią naprawdę głęboko patrzeć w oczy. To właśnie po oczach można poznać, poznać ich. I ludzie ich się boją, oni mogą wszystko. Można powiedzieć, że są bogami. Jeśli powiesz nie, jak oczekują, że, powie, że e, oczekują tego, żeby, żeby, żeby usłyszeć odpowiedź tak, no to po prostu uderzą cię, uderzą cię kolbą lub czymś innym. Pamiętam, jak pod jednym z meczetów w Kabulu kontrolowali mnie już po raz e, enty, sprawdzali moje dokumenty, zebrał się taki tłumek ludzi. Jedno spojrzenie po prostu i wszyscy roz, rozpieszli się. To było niesamowite. Pierwszy raz w życiu też zapuściłem brodę, nie miałem tak długiej brody i powiem szczerze, że łatwiej mi dzięki temu się z nimi e, rozmawia. Za czasów talibów jeden zero, czyli lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące jeden, jeśli ktoś nie miał brody odpowiednio długiej, to zatrzymywali, wsadzali do więźnia i czekali, aż po prostu ta broda od-, będzie odpowiednio długa i wtedy wypuszczali. Dziś tak nie jest, ale no kto wie, może to się zmienić. Jak ich odebrać, jak ich odbierać? No trudne naprawdę pytanie, bo starają się pokazać inną twarz. Pamiętam, kiedy spotkałem się z e, głównym przedstawicielem talibów na zachodzie, w Heracie. Salam alejkum.
To wówczas on sam nawet mi powiedział, że chcą pokazać inne oblicze, chcą, żeby robić z nimi zdjęcia, żeby wrzucać na media społecznościowe i pokazać tak zwaną ludzką twarz. Może do tego zaraz wrócę. Oni mieli na Twitterze swój profil do niedawna. W sumie czasem śmieszne to były obrazki, można powiedzieć jak memy. No i parę teraz ich pokażę. Kiedyś, wiecie, był taki program, eksperyment się nazywał. To był chyba w Niemczech. Grupę dwudziestu osób podzielono na dziesięć, po dziesięć osób, na dwie grupy. Jedni to byli więźniowie, a drudzy to byli strażnicy. Eksperyment miał trwać trzy miesiące i miał badać właśnie zachowania społeczne ludzi, jak się zmieniają pod wpływem tego, że stali się nagle osobami, którzy posiadają władzę. Eksperyment został przetrwany po mniej więcej półtorej miesiąca i z czego to wynikało? Dlatego, że jedna, jeden ze, jeden ze strażników, czy dwóch strażników właściwie zabiło więźnia. Tak więc, tak więc jest to, też nawet film chyba był taki, jak dobrze pamiętam, eksperyment, i niemiecki, i amerykański. Tak więc to jest tylko dowód na to, że jeżeli osoba, szczególnie niewykształcone, takimi z jakimi są talibowie, jak dostali władzę i jak dostaną władzę, no to niestety, słuchajcie, są nieobliczalni i chcą po prostu tej władzy posmakować. Mówiąc w ogóle o strukturach talibów, to trzeba powiedzieć, że oni nie mają żadnych struktur i każdy chce pokazać swoją władzę, każdy chce pokazać, jak ważny jest. Jeżeli na przykład jeden powie, że masz dobre dokumenty, a zatrzyma ciebie za kilometr jakiś kolejny, powie nie, nie masz dobrych dokumentów, muszę dzwonić tu i tam. Czasami to jest, tak powiem szczerze, upierdliwe. No ale jeżeli chce się zwiedzać ten kraj w okresie rządów talibów, no to niestety trzeba się z tym po prostu pogodzić. Przed wjazdem do każdego z dużych miast, dużych regionów trzeba odwiedzić Ministerstwo Informacji i Kultury, e, zameldować się u nich, e, odbyć e, rozmowę e, i e, funkcjonować po prostu dalej, ciesząc się, że się ma pozwolenie na e, zwiedzanie. Tak, to prawda. Robiłem z talibami zdjęcia, któryś tam podszedł, powiedzmy objął mnie, żeby zrobić wspólnie selfika. Rozmawiałem z nimi, no bo nie da się z nimi inaczej, po prostu trzeba z nimi rozmawiać. Ale generalnie to nie chodziło o to, że robiłem to dlatego, że ich popieram. Wręcz przeciwnie, jestem przeciwny wielu rzeczom, które oni robią. Przede wszystkim to, co robią do dziewczyn, to, co robią do kobiet. Tutaj dziewczynki, tak jak wiemy, kończą edukację na szóstej klasie, już więcej nie mogą się uczyć, a to jest naprawdę bardzo smutne, bo społeczeństwo im mniej jest wykształcone, tym jest, tym łatwiej takim społeczeństwem po prostu e, sterować. Tak więc jestem przeciwny temu wszystkiemu. Ach, prawie można powiedzieć, rozpłakałem się, kiedy byłem w jednym z wesołych miasteczek. Było to bodajże w Heracie i zobaczyłem, że miasteczko jest zamknięte, dlatego że jest zakaz tam przychodzenia e, kobiet. Ojcowie z dziećmi tak, oczywiście mogą przychodzić, ale kobiety już nie. I tak naprawdę nikt, nikt nie korzystał z tego wesołego miasteczka. Wiele takich wesołych miasteczek widziałem e, po prostu e, zamkniętych i e, opustoszałych. E, przyszli talibowie i zaczęli się, e, i zaczęli się po prostu e, bawić. Ja się przejechałem na tym miasteczku, ale tak naprawdę mówię, to było dosyć e, smutne. Pokażę teraz parę zdjęć, jakich e, zrobiłem z przedstawicielami miejscowej władzy. Taliban. Taliban. Pozdrowienia od talibów z Afganistanu. Tutaj też jest, tak. Uśmiechnięci, bardzo fajni. Good. Ale jeszcze raz podkreślam, nie robiłem tego dlatego, żeby pokazać, że ich popieram, tylko wręcz przeciwnie. Chciałem po prostu pokazać wam i innym osobom, że oni rzeczywiście chcą się zmienić w sensie takim, żeby pokazać się światu. A więc tym samym chcą wpuszczać turystów, bo nawet jeden z nich mi powiedział, że to po prostu są pieniądze, tak? Więc to jest bardzo ważny czynnik e, dla nich, ale naprawdę ja ich nie popieram i tego, co robią, nie popieram. Trochę zmieniłem krajobraz, żeby nie było tak, że cały czas po tym bazarze chodzę i cały czas ludzie są. Mam nadzieję, że nie wieje mocno i że będzie coś słychać. No dobra, to dalej o tych talibach. Czy ktoś jest nad nimi? Wiecie co? Mam takie wrażenie, że oni sami tworzą też taki wywiad. Wywiad, jak pamiętam, robiłem filmiki w Dolinie Panjshir, to zwróciłem ich uwagę na siebie i zaprosili mnie do swojego biura. To się nazywało Intelligence. No i czekała mnie długa rozmowa z nimi. No tam zaczęło wiać, więc e, po prostu tutaj się zatrzymam i będę opowiadał, a wy podziwiajcie te piękne widoki, bo tak to by nic nie było e, słychać. A więc o czym mówiłem? No właśnie, o tym e, wywiadzie Intelligence. Oni mnie zatrzymali w Dolinie Panjshir. E, poszedłem do nich do biura, trzeba było trochę to powyjaśniać, różne rzeczy. I słuchajcie, wracając do zmiany, właśnie mi się to e, przypomniało, jak e, ich zmiany wizerunku, e, ich oblicza. Bo pamiętacie, mówiłem o tym, że zawsze trzeba odwiedzić jakieś e, Ministerstwo Turystyki i Informacji. E, Zawsze oni podczas takiego spotkania przynoszą herbatę, jest gościnnie, bardzo fajnie. I właśnie w Dolinie Panjshir e, powiedzieli mi na koniec tak, ale to po prostu było mega mocne. E, ale to wynika z ich gościnności ta e, herbata i ten poczęstunek. Powiedzieli mi, no to pamiętaj, że tak jak ciebie przyjmowaliśmy, to będziemy chcieli, żebyś ty nas przyjął, jak przyjedziemy do twojego kraju. No myślałem, że oberka tam strzelę. Niesamowite. I teraz tak. Co jest, co jest ważne? W Afganistanie jest kilka grup etnicznych. Pasztuni około czterdzieści procent, Tadżycy około dwadzieścia cztery procent, Uzbecy około dziewięć procent, Hazarowie około osiem procent.
procent i na tym poprzestańmy. Są cztery najważniejsze grupy. Jeśli chodzi o religię, to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent to są wyznawcy islamu. I to nie religia ich różni, chociaż Hazarowie to na przykład szyici, a większość tutaj w Afganistanie to sunnici. I jak pokazuje historia, między sunnitami a szyitami dochodzi do walk, jak w Iraku, Iranie, potrafią walczyć ze sobą. I teraz tak, prawie każdy talib to pasztun. Prawie, bo jak tutaj jestem właśnie w tym regionie, a to jest ten region tych pięknych jeziorek, gdzie mieszkają Hazarowie, to się okazuje, że Hazarowie też mogą być talibami, ale w większości, praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent, chyba tak mogę powiedzieć, że e, talibowie to pasztuni. I dziś talibów jest teoretycznie około osiemdziesiąt tysięcy, ale zawsze mogą być uzupełniani przez wielu studentów szukających wiedzy, bo tak się właśnie tłumaczy z arabskiego słowo talib. W kraju mieszka około czterdziestu milionów ludzi, a powierzchnia wynosi około sześćset pięćdziesiąt tysięcy osób. No i niby talibowie kontrolują cały kraj, ale wydaje mi się, że tak jak ja obserwuję i rozmawiam z ludźmi, wystarczy iskra i ruszy tutaj pospolite tak zwane ruszenie. Tadżycy, Uzbecy i Hazarowie to razem ponad czterdzieści procent i mimo że te grupy ze sobą się nie dogadują, to i nie przepadają za bardzo, to jednak są naprawdę zjednoczeni, jeżeli chodzi o e, walkę z talibami. I są gotowi, można powiedzieć, w każdej chwili e, ruszyć. No inną sprawą jest to, że państwo islamskie jest e, też organizacją no, terrorystyczną. Ja mówię tutaj o państwie islamskim prowincji Chorasanu, Islamic State of Khorasan Province, to w skrócie I S K albo I S K P. To jest taki afgański odłam ISIS. No tak jak wiemy, ISIS już nie istnieje. Talibom chodziło o rewolucję islamską w swoim kraju, a islamskiemu Emiratowi, no i dlatego też właśnie powstała nazwa Islamski Emirat Afganistanu, prawda? Natomiast z kolei ISIS, ta, która już nie istnieje, czy właściwie, właściwie teraz I S K, czyli I S K P, ta organizacja, o której mówiłem, zależy na rewolucji na całym świecie. Najpierw chcą zrobić porządek tutaj w Afganistanie, a później mają to być sąsiednie kraje, takie jak Pakistan, Uzbekistan, Iran, a potem świat i to właściwie ich talibowie, słuchajcie, się najbardziej oba-, obawiają. No a I S K rośnie naprawdę w siłę, bo wspierana jest między innymi przez przecież Arabię Saudyjską, która ma pieniądze. I to jest na tyle niebezpieczne, że może za pół roku, za rok, kto wie, dojdzie niestety do zamachów w świecie. Mam nadzieję, że tego nie będzie, ale naprawdę to jest, może, może to być to samo, co robiła kiedyś właśnie Al-Kaida. I Oczywiście też bywają zamachy organizowane tutaj w Afganistanie przez I S K. Był taki zamach właśnie niedawno, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gubernator Mazari-e Sharif zginął w zamachu właśnie e, przy-, przeprowadzonym przez jednego z prawdopodobnie tych wojowników I S K, więc to nie, nie tak dawno temu, więc to talibowie z nimi mają główny e, pro-, problem. To też dowodzi, że Afganistan może nie jest do końca taki stuprocentowo bezpieczny, jak się wydaje, ale mimo wszystko, kiedy mm, mówi się o tych grupach etnicznych, to właśnie wydaje się, że jak I S K jak zacznie więcej tworzyć czy robić tych zamachów, no to chyba oni też e, ruszą. E, Kiedy podróżuję po Afganistanie, znając historię, to właściwie najbardziej chyba Hazarowie mi przypadli do gustu i chciałem ich jak najbardziej e, pomóc. E, Oni to pomogli w ogóle wzniecić Uzbekom bunt w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Mazari-e Sharif, to jest na północy miasta Afganistanu. Potem pozostali zbro-, po-, było takie powstanie zbrojne w Bamianie. Pomógł też im Masud, który wysadził tunel Salang i odciął talibom drogę na południe. Niedobitki talibów zostały schwytane i zostały zamknięte w kontenerach i wywieziono je na pustynię, gdzie po prostu o, zginęli okrutną śmiercią z uduszenia i z upieczenia w tych kontenerach. No tutaj chyba nie jest nikomu szkoda ich mimo wszystko, no mimo wszystko, że to są, mimo wszystko, że to są ludzie. I teraz tak jak rozmawiam tutaj z ludźmi w, o talibach, to wielu już jest znudzonych ich rządami i już czuć coś jest w powietrzu, że chyba to się wcześniej czy później zmieni, że coś tutaj się będzie działo. A czy się będzie działo, tego nikt nie wie. Ale niektórzy e, popierają. Na przykład teraz niedawno rozmawiałem z takim panem, który mieszka w Toronto i mówił, że o, teraz za talibów to jest dobrze, bo można podróżować po całym kraju, a przecież jeszcze jak był stary rząd przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, to nie było to możliwe. I jest coś w tym chyba, tak mi się wydaje, E, trochę ma racji, bo z perspektywy mm, takiego emigranta, czy też podróżnika, tak jak ja jestem, prawda? No to tak, to jest rzeczywiście łatwiej podróżować, bo wiele regionów, wiele dróg było wcześniej kontrolowanych przez talibów i one były niebezpieczne i nie można było jechać. A teraz jak talibowie kontrolują praktycznie cały kraj, no to oni wydają pozwolenia i oni mówią, czy można jechać, czy nie można jechać, ale generalnie się zgadzają, bo chcą się otworzyć po prostu e, na świat. Więc e, tylko chyba jedyna rzecz dobra dla nas, osób spoza Afganistanu, jeśli chodzi o talibów, to jest ta właśnie możliwość swobodnego e, podróżowania.
To teraz witam na <laughs> zakończenie z Kabulu. Co ci Amerykanie e, zrobili, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w sierpniu, można powiedzieć, uciekali z Afganistanu i z Kabulu, zostawiając za sobą przeogromną ilość sprzętu wojskowego. Sprawa jest e, no, dosyć ciekawa, ale temat jest długi jak rzeka, więc na tym nie będę się zatrzymywał. Powiem tylko, że prawdopodobnie poprzedni rząd afgański dogadał się po prostu z e, obecną władzą, z talibami. No i teraz e, obiecali jedni sobie, że jedni drugich nie będą się czepiać, tamten stary rząd po prostu ucieknie, zostawi wszystko, co jest, a ci po prostu tylko przejmą władzę bez żadnego wystrzału, żadnej walki. I tak właśnie to miało miejsce. Kiedy wylatuje się z lotniska, leci się na przykład z Kabulu, ile tam sprzętu wojskowego, ile po drodze sprzętu wojskowego się mija. E, ci talibowie też jak są, co są z karabinami M cztery, no coś, coś niesamowitego, więc e, to jest ogromny minus, który zostawili za sobą właśnie Amerykanie. No słuchajcie, i tyle, jeżeli chodzi o e, tej tematyce związanej z talibami. E, tak jak wspominałem, to też jest temat rzeka. Ja ich odbieram tak, jak wam powiedziałem. E, negatywnie do nich e, podchodzę, mimo ich życzliwości i uprzejmości. I tylko jedyną dobrą rzeczą, którą oni zostawili, to to jest to, że można spokojnie podróżować po kraju, w miarę spokojnie i w miarę spokojnie, w miarę wszędzie można e, dojechać. To jest tylko jedyny plus. Reszta, przepraszam, ale to są po prostu minusy. Dziękuję za uwagę. Cześć.